Te słowa, które dzisiaj chcę Wam przekazać, może i trudne, ale bardzo ważne i konkretne. Chciałem Wam dzisiaj powiedzieć o tym, że w małżeństwie oprócz pięknej miłości, wspaniałych, cudownych, pluszowych chwil, liczy się konkretne nawrócenie i konkretna modlitwa. Nawracać się do siebie nawzajem to każdego dnia wiedzieć już bez słów, co myśli i pragnie współmałżonek, co czuje moja żona, mój mąż. To wychodzić sobie zawsze naprzeciw, niejako prześcigać siebie w okazywaniu miłości. Czy kocham dzisiaj więcej moją żonę, mojego męża? Czy chcę dla niej dzisiaj tego, co lepsze dla niej, a nie dla mnie? Czy rezygnuję z mojego ja, z moich pragnień, z moich nieraz i racji, z miłości do mojej żony i męża? W miłości prawdziwej nie wystarczą słowa: kocham Cię takiego, jakim jesteś. W miłości to za mało. Trzeba mówić: kocham Cię także dlatego, bo stać Cię na więcej, bo możesz być lepszy, bo możesz się zmienić. Miłość zakłada rozwój, a nie stateczność.
Ja, Mateusz, biorę Ciebie, Agnieszko, za żonę
Ja, Agnieszka, biorę Ciebie, Mateuszu, za męża
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.